Hej, dziś gram w Roblox, tak dokładnie w Roblox, a w Roblox to gram w Tajemnicy Morderstwa dwa. Jakbyście chcieli, jakby mam level, to mam level sto, ale bronie mnie na to nie opisują, bo sobie zaraz zobaczycie. Patrzcie. Tu mam i tutaj mam dłonie, rytuał, mroźny płomień, las, serce imbiru, prezenty, czekolada i headar. Ja na razie go używam, bo dostałam go z prezentu. A przyjdę do was, gdy będzie runda. Ale znowu te, ci hakerzy. Znaczy nie wiem, czy to hakerzy, czy to... Nie! E, e. To są sami... Zgłaszać ich. Ej, powiedzcie mi w komentarzach, czy je zgłaszać, bo ja nienawidzę mieć takiego czegoś. Czekajcie, jeden na inny serwer. I może w tym odcinku będę grała w Brookhaven, ale to się okaże. Ale ten filmik to bardziej jest o... Właśnie... O, czekajcie. Raz, dwa. A bardziej zależy od M dwa, bo pierwsze co zaczęłam grać to M dwa. Czekajcie, tylko się zmienię na mroźny płomień i na to, no po prostu takie coś. Jakbyście wiedzieli, jak się to robi, to ja biorę shop, kliknij tutaj i pasek bojowy i tutaj zbieram na osiemdziesiąt, aby mieć właśnie bronię. Ostateczna broń to jest ta, ale ona kosztuje tyle. A żeby mieć właśnie dużo właśnie tych śnieżynek, to jak to się to mówi, trzeba kupywać robuxy, ale też można je zbierać. Ja trafiłam na polski serwer, bo ja mam tutaj przetłumaczone. A tak to jest jakiś, nie wiem, taki... O, taki właśnie. Boże, lagi miałam. Moje się do mnie dołączyły. No i czasem będę tak grać albo tak, albo jest bardziej właśnie tak. Bo jakbyście chcieli zauważyć, to gram na zauważyć, zauważyć, to gram na telefonie. No ale spróbuję właśnie tak grać. I mój cel w tej grze to jest wygrywać albo zbierać dużo śnieżynek i akurat przegrałam. Dobra, jestem niewinnym. Zostawcie mnie.
Jest do takiej, że
I Co? Czekajcie, zaraz wrócę. Żyje się. Kim ona? Czy się zobaczymy. Dobra, mam na razie dwa. Ma czterdzieści do max, jakby ktoś nie wiedział. O Boże, gdzie na ładowarkę, Niko? Szeryf, nie zabijaj mnie. Czekaj, Batman, jesteś dziewczyną, nieważne. No co ty mnie chcesz zastrzelić? Czekaj, co? Czekaj, co za być, bo jest niewinny.
No.
Ja. No co ty robisz? Ja miałam być szeryfem. Aha, to o, on, on ukłamał ich, że jest? Serio? On tak poważnie? On mówi, że ja niewinny. Kiedy? Jakby chciałbym zastrzelić, to jak sobie zabiję Maję, bo ona pewnie jest mordercą. Masz czel, bo widać, że nie. Nie rozumiem, no. Serio? Ja mogę zejść prosto. Ja nie morder, czego nie rozumiesz? Boże, da mu się zabić za... No wiedziałam, że haker jest mordercą.
Chodźmy na koła.
O, ale ma ich zabijać? Dobra, nie zabiję jej, dam jej szansę. O, jakie dobre dziewiąte, to dam jej szansę. Ale pierwsze, kogo zabiję, to ten typek. Dobra, zabiłam go.
Tego też. Ten, co mnie zabił, to najbardziej oberwie tym nożem. Nie no, żart, każdy tak samo oberwał. Znaczy oberwie, ale... No, co jedno? Kurde, jakiego nie trafiłam. To ona szeryf.
Ty mały gamońku, takie starego?
Och, ten ma lagi. Tylko gdzie on teraz?
Też na ręce?
No, miało mnie nie zabijać, ale nie chcący, bo... Myliłam ją z inną dziewczyną. No, jest dużo takich postaci. Dobra, idę poszukać typka jakiegoś.
Sorry, skoczyło mi się stało. Jakoś.
Może ktoś tu będzie, ale wyciągnę ten nóż, żeby już nie było. Że pilnuję. Że uderzę, jestem niewinnym, jeżeli mnie później nie wyzywali, nie? Nie powinni. Gdzie jesteś? Nie chowaj się przede mną, tylko idź na dwór. Dobra, czterdzieści, raczej go nie znajdę, więc nara. I to chyba będzie koniec. Ja gram w inny ok. Jakby się chcieli ciekawić. Nicole! To mam F O S Artist przez aplikację i mogę zmieniać na przykład takie coś, ja sobie muszę oglądać reklamę. Do niektórych mogę to coś. Takie coś mogę. I w ogóle, ale nie mogę tutaj pisać A, U. Nie mogę pisać takich.